Szczepionka przeciwko pneumokokom chroni dziecko do końca życia. Jeżeli zaszczepimy y, kilkoma dawkami, to wystarczy. O schemat szczepienia należy zapytać się swojego lekarza, dlatego że w zależności od tego, kiedy rozpoczniemy, będzie różny schemat. Jaki jest zakres ochrony po szczepieniu przeciwko pneumokokom? Można powiedzieć, że w przypadku pneumokoków, które są niewrażliwe na antybiotyki, a tych obserwujemy ostatnio coraz więcej, ta ochrona jest blisko stuprocentowa. Natomiast w przypadku serotypów, które są w szczepionce, również jest bardzo wysoka, ponad osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, dlatego że w szczepionkach są te serotypy pneumokoka, które są najczęściej odpowiedzialne za zachorowania.